Witam serdecznie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj temacikiem jest pewność siebie. Tak ostatnio przeszłam przez, przez głowę myśl, żeby nazwać taką serię moich opowiadań o świecie pod tytułem Jak ja to widzę. Możecie się zgadzać, nie zgadzać. Jeżeli się nie zgadzacie, napiszcie w komentarzu, jak to jest według waszej wersji. Chętnie poczytam. Dzisiaj postanowiłem wybrać temat pewność siebie, bo, bo to ważny temat dla nas, który, no, te zagadnienie jest ym, ważne, bo ono jest o nas, nie? W takim najgłębszym tego słowa znaczeniu. Jeżeli odkryjemy właśnie tym to, kim jesteśmy, to, to odkrywamy tą pewność siebie, która jest bezwarunkowa. Ale to tylko wtedy, kiedy odkrywamy te nasze źródło, swój początek, przestrzeń, z, którą, z której pochodzimy, tak? Która tworzy wszystkie formy. I taka pewność siebie jest fajna, bo ona jest bezwarunkowa. Ona jest zawsze, tak? Bo ona jest wieczna, ma ten charakter i, i nie znika, tak? Mamy ją, czujemy się dobrze i pewni jesteśmy siebie zawsze, bo wiemy, kim jesteśmy. Druga część naszej ludzkiej egzystencji, tak? Właśnie ludzkiej egzystencji, która jest związana z tym, co zmienne, tak? Z naszym ciałem, z naszym umysłem, tworzy w nas pewność tego, ale ona już jest warunkowa, ona już jest względna. Dlaczego? Bo nie jest stała. Może się, możemy osiągnąć pewność siebie w takim stopniu, że właśnie mówimy, o, że jesteśmy pewni siebie w mówieniu po języku angielskim na przykład, tak? Inni mogą czerpać <clears throat> i mówić o swojej pewności, mając na myśli na przykład swój wygląd, status społeczny, tak? Materialny, tak? Że, że osiągnęli na przykład tyle na swoim koncie bankowym i są pewni siebie dzięki temu, tak? Identyfikują się z tym. I to jest pewność siebie, która jest taka, no, też kontrowersyjna, bo to już zależy, czy te dane części, o których tu wymieniłem, przynależą do nas, czy my je zaidentyfikowaliśmy do siebie, tak? Jakby zainkorporowaliśmy, tak? Przyjęliśmy jako nasze, jako, jako część mojego ja. Tak? Więc je, jeżeli tak jest, no to, to nie ma nic w tym złego, tylko że dobrze jest o tym pamiętać, że, że te rzeczy któregoś dnia od nas odejdą, tak? Jeżeli tego, tego języka angielskiego nie będziemy się uczyć, tak? Nie będziemy powtarzać, czy grać na pianinie, tak? O, bo to też może być na przykład gra na pianinie, tak? To te rzeczy będą od nas odchodzić i wtedy ta nasza pewność siebie też będzie zanikać, że nie będziemy się już czuli tak pewni siebie w mówieniu po angielsku, czy w graniu na pianinie, tak? Czy jeżeli ta uroda, z którą się zidentyfikowaliśmy i wzięliśmy ją za czynnik właśnie określający tego, czy jesteśmy pewni siebie, czy nie, to też ta uroda nam z czasem będzie przemijać i pewność siebie od nas odchodzić. Więc dobrze jest to widzieć w ten sposób, bo wtedy <clears throat> no, można, można łatwiej się pogodzić, tak? Zwłaszcza jeżeli chodzi o tą pewność siebie, która jest uwarunkowana właśnie, bo ona tak de facto to nie jest pewność siebie, to jest pewność, która dotyczy rzeczy, które do nas mogą przynależeć, tak? Z którymi się identyfikujemy, tak? Na rzeczy, którego, które któregoś dnia przyszły, któregoś dnia też muszą odejść. Więc rozróżnienie tego, zobaczenie, przyjęcie, no, pozwala łatwiej pogodzić się z czymś, tak? Że ja już na przykład tak pewny siebie w czymś tam nie jestem z racji tego, że już dawno czegoś nie robiłem, na przykład nie grałem w tenisa, tak? I już tak, tak, taki pewnym, pewnym graczem w swoich własnych oczach nie jestem, tak? Bo czuję, że ta forma z racji absencji treningowej mi spadła, tak? Już nie jestem taki pewny siebie, już tak właśnie pewnie na przykład nie wygrywam, nie? Dlaczego? No właśnie, czegoś mi tam brakuje, coś ubyło. Więc y, dlaczego, dlaczego o tym mówię? Mówię też to dlatego, żeby ci, którzy jeszcze nie odkryli tej pewności bezwarunkowej, tak, i bazują tylko na tej pewności warunkowej, tak, która, która znowu opiera się na tych czynnikach takich jakby zewnętrznych, pewnych cechach, tak, które przychodzą, odchodzą, no, może zainteresowali się odkryciem i pójściem tą drogą do siebie, żeby odkryć coś, co, co nie znika. I wtedy nawet jak, jak wszystkie te pewności warunkowe nas opuszczą, to, to, to ta pewność bezwarunkowa jest, jest zawsze z nami, bo właśnie tą pewnością siebie jesteśmy, tak? E, tą przestrzenią, którą można też nazwać świadomością, e, ona, bo ona jest wieczna, tak? Jest, jest to swego rodzaju takie widzenie, można też to nazwać byciem, tak? Które, które się nie zmienia i które, no jest, trochę brzmi tajemniczo, ale kiedy się obierze tą taką swoją cebulę ze swoich właśnie przymiotów, czy obrazka, w który wierzymy, że nim jesteśmy i, i zobaczymy, że no do końca tak nie jest, że ten obrazek jest taki na chwilę malowany, to wtedy dochodzi się właśnie do, do tej pustki, którą, o, też można to nazwać pustką, którą jesteśmy. I to daje taką e, wolność też i, i radość, bo bez względu na to, czy, czy te pozostałe warunkowe pewności nas któregoś dnia opuszczą, bo opuszczą, to my, my, my się tym nie będziemy przejmować za bardzo, tak? Bo tak jak jeszcze raz to powtórzę, bo ta pewność bezwarunkowa jest naszym takim fundamentem, e, którym jesteśmy, który jest z nami i o który nie musimy się martwić. Więc już żeby nie przedłużać e, takiego rozpisywania w różnych słowach tego tematu, mam nadzieję, że, że komuś się to przyda. Być może się zastanowi jeszcze raz nad tym tematem, co ta pewność siebie dla niego znaczy, czy się ze mną na przykład zgadzasz, czy ty się, się zgadzasz o tym, co ja mówię, że rzeczywiście tak jest i czy rzeczywiście jest to ważne. Więc zachęcam do analizy, zachęcam do spojrzenia na to troszeczkę głębiej, bo, bo warto. Warto być pewnym siebie, tak? Więc to tyle na razie z mojej strony. Pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.